Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Matix, a to kolejny odcinek z serii Miles Morales, Spiderman. Dobra. Lecimy. Lecimy dalej.
Osłona jest pod napięciem.
Wchodzimy teraz do placówki Roxxon.
Co ją zasila?
To najpierw musimy odciąć zasilanie, na to wygląda.
Muszę to jakoś wyłączyć.
Dobra, kamuflażyk, jakiś coś. Nie zwracać na siebie uwagi.
Mogłem wziąć kawę.
Kurde, tu jest jakieś coś. Tu oznaczymy przeciwników, żeby nam kuku nie zrobili. O fuck. Albo wiecie co? Skradanka mi idzie bardzo ciężko. Dobra. Dajemy po mordach. Cyk. Tu nie masz pukawki, synu. No, pyk, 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 pyk. No i nie ma. Nie ma kolesia.
Dobra. Teraz wejść do środka.
Dobra. I jeps. No. Come on. Okej, my wyrywamy w ogóle to.
Pochłanianie energii spaliło generator.
O.
Nie wierzę, że się udało.
Okej. No, możemy spalać tak po prostu gołymi rękami.
No i już.
Dobra. Tutaj cyk, sklejamy i idziemy. Chyba. Nie wiem, żadnego sekretu chyba nie ma tutaj. No dobra, idziemy. Ale masz dupę, Miles, kurde.
Włamanie do labu pełnego uzbrojonych gości. Te święta zapamiętam na długo.
Big as fuck, boy.
Powinienem być w domu, odsypiać, przechodzić grę za grą i opychać się świątecznymi ciastkami.
No proste, że tak. Dobra.
Którędy?
No gdzie teraz? Pójdę sobie w prawo. W lewo. <laughs> Kurna. Jak na prawie jazdy, kurczę, myli mi się lewo z prawym. W sensie na jazdach, żeby nie było. Nie na egzaminie, jeszcze egzaminu nie miałem. Wow, shit. Dobra, skoczymy na podłogę. Oh shit. Tu jest... Ej, ładnie tu jest, kurde. Aż chciałbym tu zostać na zawsze, ale trzeba lecieć dalej. Więc lecimy dalej.
Według wykrywacza telefon jest głęboko pod ziemią.
Okej, zwieszam się z sufitu. Ty, ale o, ale zajebiste! O kurde. Spider-Man Remastered też takie coś było? Chyba nie. Ej, zajebiste, kurde.
O.
O, o. Nara.
Dowiedzieliśmy się o włamaniu przez system wentylacyjny.
Nie ma mnie.
Jeśli to Underground, zabić. Jeśli Spiderman...
A, fuck, fuck, fuck.
Mamy kod niebieski!
Szukajcie Spidermana!
No nie, no chyba se jaja robicie.
Nie widzę go!
Dobra, na sufit. Może na suficie... Nie. Na suficie się chyba nie podwieszę. O, podwieszę się. Dobra.
Znaleźć i zatrzymać Spidermana!
Jakiego Spidermana? Tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Nara. No i okej. Wow!
Dzieciaku.
Prowler?
Co cię tak bawi?
Niech cię, Miles. Jak na takiego chudzielca. Umiesz walnąć.
O, wujaszek!
Wujek Aaron? Jesteś prowlerem? Tata cię rozpracowywał.
O kurde.
Tak, wiem. I na pewno masz teraz mnóstwo pytań. Ale musimy się stąd wynieść.
No to teraz będziemy ziomy superbohatery, kurde. Rodzina superbohaterów.
Wybrałeś naprawdę złe miejsce.
Tak jest.
Najpierw muszę znaleźć to, po co przyszedłem.
Słuchaj, jakiś czas temu pracowałem dla Roxxon. Z nimi naprawdę nie chcesz zadzierać. Gdyby nas złapali...
To pomóż mi.
Ech, uparty jak ojciec. Dobra, ale masz się zdać na mnie. Zakradnę się do pomieszczenia z komputerem ochrony. Nie dasz się zaskoczyć. Miny zdalne.
Miny zdalne.
Przydatne w trudnej sytuacji.
Czyli nowy gadżet.
Nie daj się złapać.
Pewnie. No dobra. No to jazda. No to działamy teraz we dwójkę, w duecie.
Widzisz ten szyb z barierą?
Widzę.
Jak to zrobiłeś?
O!
Miałem już do czynienia z takimi systemami. Skup się.
To dobry moment na użycie zdalnych min.
Okej.
Co jest z tymi kamerami? Znowu jakaś awaria?
A i teraz bezpieczniki. Aha! I taki myk.
Dino rozwalił całą elektrownię. Mógłby namieszać w niejednej dzielnicy. Sprawdzam teren.
A mogę po cichu jakoś ich wyeliminować? A!
Czego właściwie szukasz?
Ale zajebiste!
Telefonu.
O kurde.
Namierzyłem sygnał. Dochodzi z miejsca głęboko pod ziemią.
Ej, kurde, to jest jeszcze lepsze niż ten.
Najniższy punkt to dno silosu z reaktorem.
Niż rażenie prądem w Remastered.
Więc właśnie tam idę.
Ja pierniczę, jakie to jest dobre. O kurde. Tu nie ma bezpieczników. No to tak normalnie go rozwalę.
Czas na siestę.
Dobra, to teraz musimy znaleźć telefon Finn.
Gdzieś tam powinien być szyb wentylacyjny. Prowadzi do laboratorium i reaktora.
Reaktora nanoform?
Where?
Tak, tak wynika z tej mapy.
Here?
O, tutaj. Okej. O, Simon.
Hej! Dlaczego wciąż czekam na Nuform?
Ach, chcemy wytworzyć więcej, ale Mason nie zostawił żadnych notatek.
No i?
Wiem, że jeden z naszych kanistrów z Nuformem przetrwał ten wypadek na moście, a gdybyśmy mieli dostęp do...
Nie sądzisz, że gdybyśmy mieli, to byś o tym wiedział?
Tak, panie Krieger. Chciałem tylko powiedzieć, że bez tego kanistra wyrobienie się na czas będzie niemożliwe.
Zamknij się! Robię wszystko, co w mojej mocy, żeby znaleźć ten zbiornik, ale na razie bardzo bym prosił, żebyś poszedł do siebie i wrócił do roboty.
Dobra.
Kriegera nagli czas.
Tylko czemu on się tak śpieszy?
Powiesz mi, do kogo należy ten telefon?
Tinkerer. Powiesz mi, dlaczego mnie śledzisz?
Chronię cię. Możesz się czuć zaszczycony. Przerwałem emeryturę, żeby cię chronić.
O, poświęcenie normalnie, kurwa.
Nie wierzę, że mój wujek to Prowler.
A ja nie wierzę, że mój bratanek ryzykuje życie dla telefonu.
Na emeryturze można sobie dorabiać też, kurde. Chyba.
Sprężajmy się.
Dobra.
Jesteś blisko prototypu reaktora. Załatw tych gości.
Okej. Zdalna mina w takim razie. Gdzieś. Chyba nie mogę rzucić jej gdziekolwiek, tylko to właśnie jedno konkretne miejsce. Jeszcze ktoś chętny? Nie? No to nara.
Uwaga, mamy rannego!
Nie mogę drugi raz w to samo miejsce? O, mogę. Dobra. Dobra, siema. Damy radę?
Spiderman tu jest! Oczy dookoła głowy!
Gdzie wy mnie widzieliście?
Znajdziemy go!
Aha, dobra, bo mina. Okej, never mind. Kurde, czułem te gałki. Dobra. A to sobie zrobimy studnię grawitacyjną i wejdziemy po prostu. Cyk. Siema. Dobra. Dobra. Ała! Wrogowie z Roxxon mają dostęp do technologii przeciwjadowej. Okej, czyli mi wyłączają go. Okej, okej. Fajnie, fajnie. Znaczy nie fajnie. Wow! A, i też chyba nie mogę korzystać z sieci i gadżetów. Dobra. Up. I... Oh shit! Dobra. Muszę też częściej korzystać z odbijania się od ściany i atakowania. To jest też nawet spoczko opcja. I <clears throat> łatwiej przynajmniej niektórych przeciwników rozwalić.
To jest to o wiele szybsze.
Nieźle.
Dzięki.
Silos jest po drugiej stronie tej osłony. Użyj terminala, żeby go otworzyć.
No. Ale nie skacz mi na lewo i prawo.
Zaraz.
Dobra, hakujemy.
W mieście jest więcej laboratoriów? I w każdym stoi reaktor na Nuform.
Mhm.
Muszę je wyłączyć. Przecież Rick przez to zachorował.
Czyli kolejne znajdźki. Zajebiście. Będzie chyba więcej do roboty.
Skup się, znajdź telefon i uciekaj.
Chociaż z tego co wiem, to fabuła w tej grze jest nieco krótsza niż w Spider-Manie Remastered.
Reaktor jest pod tobą. Zasila cały ten obiekt.
Ale zobaczymy. Może znajdźki to jakoś wynagrodzą.
Telefon jest na samym dole. Muszę się jakoś przedostać przez wiatrak i zrobić coś z tymi gośćmi.
Tylko pamiętaj, nie daj się złapać.
Okej. Dobra, spróbujemy to w miarę po cichu zrobić wszystko. Dobra, na tym piętrze jest trzech typa. Dobra. Zrobimy sobie tak. Kamuflaż. I tamtego gościa. Nie, nie tego chciałem. No dobra. Aha, jest jeszcze jeden ziomek, okej. Okej, jest ich czterech w takim razie. Jak umiem liczyć. My! Hop. Okej, ten sobie tam leci. Pyk. Dobra.
Hej, Ganki! Chciałem się tylko upewnić, że nie jesteś ranny albo martwy.
Czy oni zostali zaalarmowani w ogóle? To chyba, o, chyba tak.
Dzięki. W sumie to pomaga mi wujek Aaron. Ten gość z metra? Gość z metra i przy okazji Prowler. Długa historia. No, ten Prowler? Ten fioletowy złodziej? Były złodziej. Nie łączymy sił. Po prostu mi pomaga. Wujek Prowler. Gruba sprawa, stary. Bardzo, bardzo.
No i tak, nawet nie wiesz jak.
Muszę lecieć. Później pogadamy.
Ale faza, że się kurde okazało, że nasz własny wujek jest superbohaterem, tak samo jak my. No nieźle.
Teraz!
I to jeszcze jest antybohaterem? No bo kurde, w sumie kradł.
Pospiesz się. Staram się wyłączać kamery i alarmy, żeby nie zeszło się ich więcej.
Wszystkie takie rzeczy.
Przerwij kable nad wiatrakiem. To go zatrzyma.
No.
Dzięki.
Prawy bumper, halo. Działaj.
Muszę jakoś wyłączyć
Trzeba przedmuchać, kurde. Wiem, jak to wygląda, ale może działa.
wiatrak.
O.
Sterowanie wiatrakiem.
A co ja mam? Aha!
Kurna.
Ja mam to zatrzymać, Boże.
Muszę je unieruchomić.
Dobra.
A teraz kable.
A teraz kabelki. Myk, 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 myk. No i mamy to. Dobra, skaczemy! No. Okej. I mamy telefon.
Trzeba naładować.
<laughs> No to cyk z paluszka.
Tylko nie wybuchaj.
Myk. O, jak ja bym tak chciał.
No.
Tylko zgaduję, że znając moje szczęście, to bym przedawkował.
Okej. Dobra, jest.
Za bardzo przeładował mój telefon.
Okej. To zadanie dla dwóch osób. Tu włącz ręczną kontrolę, ja potwierdzę tam. I niedługo cały Nuform będzie przeszłością.
Żałujesz, że niszczysz, co stworzyłeś?
Widzisz, jak teraz wyglądam? Świat będzie bezpieczniejszy.
Gotowy?
Pewnie.
Ręczne sterowanie za 3, 2.
What the fuck?
Finn?
To nie ja!
Wewnętrzny sabotaż, Rick? Naprawdę?
Simon odpalił jakieś bariery.
Kogo będzie obchodzić kilka biednych, chorych osób albo śmierć inżyniera? Cóż, taki koszt tego biznesu.
Nie! Nie, nie, nie!
Oh fuck.
Zatrzymam to! Zatrzymam to!
Oh fuck. On jeszcze gołymi rękami, nie? Oh fuck. No i wybuchł.
Ktoś tam jeszcze jest. Sprawdźcie kto.
Uciekaj, Finn, uciekaj.
Rick starał się ratować ludzi, a Krieger go zabił. Muszę skończyć to, co zaczęli.
No to jazda.
Wujku, jesteś w stanie otworzyć zdalnie osłonę reaktora?
Trzeba zlikwidować Nuform.
Po co? Masz telefon, idziemy.
Przez ten reaktor zmarł mój kolega. Trzeba go wyłączyć. Na dobre. Potrzebuję twojej pomocy. Proszę.
Oh shit. Czyli co, teraz my będziemy absorbować?
Wujku?
Absorbować ten ładunek z Nuformu.
Dobra.
Chyba.
Dzięki, wujku.
Okej.
Ło.
No, robi wrażenie. A wręcz bym powiedział, że budzi szacunek. Taka maszyna. No dobra, no to co? Jazda.
Zupełnie jak generator na zewnątrz!
O kurde.
Tylko wielki!
Co ty robisz?
Oh, fuck.
Miles, żyjesz? Musisz stamtąd uciekać.
No to się lekko naładowaliśmy.
Dasz radę?
Tak.
No dobra.
Biegnij tym korytarzem, już!
No, ciężko nam biec. Wszystko rozwalamy.
Czuję się
Kurde, jak elektro. Jak taki niestabilny ładunek elektryczny.
jakby ścierało.
Oh shit. 11 HP. Kurde.
Telefon.
Jeszcze telefon zepsuliśmy, no świetnie.
Nie utrzymam tej energii.
Wow!
Miles, odezwij się, młody. Żyjesz?
Dawaj szybko, Miles.
Czuję się, jakbym wyleciał z samolotu. Ale przynajmniej reaktor jest wyłączony.
Już zaraz wyjdziesz.
Ciśnij, Miles, ciśnij.
Naprawdę był mi potrzebny. I co teraz wymyślę?
Dawaj, młody. Nie dotrę do ciebie szybciej niż Roxxon.
Oh fuck.
Poddaj się, ale już!
Lekko sobie wybuchnęliśmy. Obstawiam, że to nam coś później
Mają rozkaz cię schwytać.
Czemu?
da w przyszłości.
Czego chcą?
Zbadać cię, przesłuchać? Nie wiem, nieważne, nie pozwól na to.
Lewy bumper A. A no tak, zapomniałem, że mogę... A, Messengera nie wyłączyłem, sorry guys. Sorry guys. Okej, dobra. Zapomniałem, że mogę podbijać za pomocą jadu jeszcze przeciwników. Co sobie będę z tego pewnie korzystał, jak mi się przypomniało. Łop, ops, opa, o, myk, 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 o fuck. Ale nie patrzyłem na życie i był to mój błąd. Jakieś tam porady, wiadomo. Dobra. Lecimy.
Poddaj się, ale już!
Dobra, no to najpierw ziomeczek z tarczą. A, przytrzymaj Y, aby rozbroić wroga. Dobra.
Mają rozkaz cię schwytać.
Czego chcą?
Zbadać cię, przesłuchać? Nie wiem, nieważne, nie pozwól na to.
Wow. Wow, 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 wyłączyli mi jad, okej. A to macie jakąś, nie wiem, beczką. Dobra, myk. Do góry, panowie. Albo nie, dobra. Żartowałem. Oh shit. Myk. Bombą na łeb. Dobra, tobą rzucę. Ciebie przykleję. Ciebie rzucę. Ciebie znowu okleję. Dobra. I myk! Do góry. Cyk.
No, eliminacje w powietrzu są zawsze satysfakcjonujące.
Miles, wywaliło mnie z systemu.
Oh shit!
Daj mi chwilę. Wyciągnę cię stamtąd.
Udało się.
No, myk! Ale gonga mu zasadziłem. Dobra, myk, myk, myk. Przyklejamy do ziemi. Tobie, ziomeczku, tarczę zabieramy. Ciebie też przyklejamy. Albo nie przyklejamy. Dobra, studnia grawitacyjna i teraz przyklejamy. Dobra. I lecimy.
Ruchy, zanim zjawi się ich więcej.
O, Prowler, okej.
Ło, ale super sprzęt maskujący.
Czyli on też ma kamuflaż.
Działa.
O!
Ty idź w lewo, ja pójdę w prawo.
Czyli co, teraz razem walczymy? No to jazda.
Jest kiepsko, Miles. Naprawdę.
Spoko, damy im radę.
Wow!
Nie o to się martwię. Jeśli stąd wyjdziemy, to będziemy na...
Dobra. Mam ładunek. No to pyk. Oj, z jadu będę dużo chyba korzystał w tej serii. Właśnie, można sobie jeszcze te punkty umiejętności rozdać, bo miałem to robić w poprzednim odcinku na końcu. Ale zapomniałem. Na razie dokończymy sobie tą walkę. Pyk, pyk, pyk.
I co z tego?
Ej, halo? Mogę się przyczepić? Mogę, dobra. Przyciągnąć, to znaczy się. Już gubię słowa.
Sorry, dajny sprzęt.
Okej. A i tam jeszcze ostatni. Ucieknij z laboratorium. Okej. Wow, shit! Nie, nie, nie. Dobra. Dobra. Wszystko pod kontrolą, widzowie, wszystko pod kontrolą. O kurde, jednak nie. Dobra, uciekam. Nara. No uciekam, uciekam, już biegnę. O, no i cyk, jesteśmy w pociągu.
Musisz przeczekać. Nie zdejmuj maski i nikomu nie ufaj. Zaczekaj, aż Roxxon znajdzie inny cel.
Nie mogę czekać. Muszę znaleźć Phin.
Twoja znajoma to Tinkerer. Rozumiem, dlaczego tak ci zależy.
Nie tylko dlatego. Ja muszę chronić Nowy Jork.
Użyj Phin. Powiedz, że chcesz wstąpić do undergroundu.
Mówiłeś, żeby nie zdejmować maski.
Nie mów, że jesteś Spidermanem. Pójdź do niej jako przyjaciel.
Nie, jest za mądra.
Zdziwiłbyś się. Ludzie głupieją, jak im na kimś zależy. Dokładnie jak ty teraz.
Gdybym powiedział jej prawdę.
Jak ja twojemu ojcu. Myślałem, że mnie poprze. Miałem nadzieję, że będzie mi bratem. Ale on mnie wyklął. Gdybym siedział cicho, może wciąż miałbym rodzinę. Wiesz, co musisz zrobić.
Nie powtarzać jego błędów. Przede wszystkim. No dobra. To tak chyba zrobimy. Dobra. Także sobie... O, osiągnięcie jeszcze odblokowałem. Jakieś dodatkowe. Dobra. Modyfikacje wizjera. Okej. To lecimy z modyfikacjami wizjera. Skanowanie powoduje wytyczenie linii między wrogiem a wszystkimi innymi wrogami, którzy w danej chwili go widzą. Zmniejsza o 25% obrażenia otrzymywane od ataków z dystansu. Dzięki tej modyfikacji zajrzysz do Spider-Versum i doświadczysz efektów dźwiękowych walki rodem z innej ziemi. Dobra, to może sobie w następnym odcinku założymy. Na razie sobie weźmiemy to. A, bo mogę dwie modyfikacje wizjera. Okej. To jeszcze z tym może. Niech będzie z tą linią. Dobra. I jeszcze umiejętności sobie rozdamy. Może bardziej coś na tą właśnie, na te zdolności jadu, bo mi to często się zdarza używać. A chyba tylko to mogę. I to. Dobra. I jeszcze chyba to. I już nie mamy punktów umiejętności, wszystko rozdaliśmy. Dobra, także to już będzie koniec odcinka. Żegnam się z wami, Matix. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oglądania dalszych odcinków ze Spiderman Miles Morales. Trzymajcie się, na razie i cześć.